Dzień dobry, witam Was <clears throat> dzisiaj serdecznie. Przygotuję dzisiaj bardzo prosty, krótki, mały film na temat tego, w jaki sposób dodać własną kolumnę na liście kontrahentów. To jest taka prośba od jednego z biur rachunkowych z pytaniem, w jaki sposób dodać kolumnę z kontem przychodów i kontem rozchodów na liście kontrahentów, po to, żeby w łatwiejszy sposób zweryfikować, czy dany kontrahent ma przypisane to konto, czy też nie ma. Otóż tutaj działamy na bazie demonstracyjnej. Mamy tutaj listę kontrahentów i w jaki sposób wyciągnąć taką informację? Wejdziemy sobie do kartoteki kontrahenta. Na kartotece kontrahenta na zakładce czwartej księgowe możemy wskazać coś takiego jak konto przychodu oraz konto rozchodu. Co oznaczają te słowa? Konto przychodu to znaczy, że jeżeli będziemy wprowadzali w kasie dowód wpłaty lub w banku będziemy wprowadzali dowód wpłaty, wpływ, to wtedy takie konto przychodu się podpowie. Jeżeli będziemy wprowadzali wyjście z kasy, czyli kasa wyda lub wypływ z konta bankowego, to wtedy podpowie się automatycznie konto rozchodu. Z tymi kontami przychodów i rozchodów to są takie trochę małe cyrki, z tego względu, że tak naprawdę jeżeli ktoś jest tylko na przykład naszym odbiorcą, no to najlepiej zarówno konto przychodu, jak i konto rozchodu ustawić jako rozrachunki z odbiorcami, po to, żeby zarówno wpływ z tytułu zapłaty za fakturę, jak i wypływ z tytułu korekty księgowały się nam na to samo konto, czyli rozrachunki z odbiorcami. Jeżeli chodzi natomiast o, o dostawców, no to podobna, analogiczna sprawa, tylko że wtedy ustawiamy konto dla dostawców, tak? Czyli zarówno dla faktur zakupu, jak i dla korekt, żeby system nam podpowiadał prawidłowe konto. Największym problemem oczywiście są konta, sytuacje, w których na przykład firma posiada różne konta dla kosztów i dla zakupów towarów. Tak? Czyli dajmy na to dwieście dwa to są zakupy towarów, a dwieście trzy to są zakupy kosztów. I teraz jeżeli jeden kontrahent no, dostarcza nam towar, ale dostarcza nam też koszty, no to wtedy jak będziemy płacili za dwie faktury równocześnie, no to jakie konto przeciwstawne wskażemy na takiej wypłacie? To tu się zaczynają takie problemy, komplikacje związane z logiką, czyli dostosowaniem, że tak powiem, może potrzeb do, do możliwości systemu. No i teraz zobaczmy, ustawimy tylko i wyłącznie konto przychodu. Załóżmy, że to jest nasz <clears throat> odbiorca. Ustawimy, że kontem przychodu jest tutaj dwieście jeden dwa jeden. Zapiszemy sobie tą zmianę i teraz w jaki sposób kolumnę wyciągnąć. No jest to dosyć proste. Trzeba oczywiście program uruchomić z uprawnieniami jako administrator.
Czy zalogować się do programu jako administrator. Tak? No i po, po tym zalogowaniu się rozwijamy sobie w górnym prawym oknie personalizacja aktywnego okna. Tak? Następnie klikamy w listę, w listę firm. Klikamy konfiguracja dodatkowych kolumn użytkownika w lewym dolnym rogu. No i szukamy na liście takiego pola, które się nazywa K N T. K N T konto D O S T i K N T konto O D B. Ściągamy je sobie w dół. Konto O D B. Tutaj zaraz zobaczycie, jest dosyć ciekawa sytuacja. Konto D O S T. OK. A możemy zaznaczyć, żeby te kolumny były domyślnie widoczne na liście od razu i zapisujemy sobie zmiany. To zaznaczenie, żeby były widoczne na liście od razu, powoduje, że kolumny są widoczne dla wszystkich naszych pracowników. No i teraz zobaczcie, jaka ciekawa sprawa. <laughs> Wejdziemy sobie w kartotekę kontrahenta. Pamiętacie, co ustawialiśmy? Czy już zapomnieliście? Przychód, tak? Mamy tutaj ustawione konto przychodu. Czyli zasadniczo, jeżeli wpadają nam pieniądze do kasy, tak? No to jak najczęściej nam wpadają pieniądze do kasy, to są to pieniądze, które wpadają z tytułu zapłacenia za jakąś naszą fakturę, czyli od naszego odbiorcy. A w tabeli mamy tutaj <laughs> zamieszanie, tak? To znaczy ten błąd podejrzewam, że powstał bardzo dawno temu. No i nie został on po prostu poprawiony, ponieważ mogłoby to wpłynąć negatywnie na jakieś już, jakieś już dokonane ustawienia przez różnych klientów, prawda? Czyli nazwa konto D O S T tak naprawdę oznacza dla nas konto odbiorcy. Zostały tutaj te nazwy zamienione, więc wracamy do personalizacji aktywnego okna, nazwy kolumn i nazwiemy to konto przychodu, a drugie konto nazwiemy konto rozchodu. Będzie nam dzięki temu to łatwiej ogarnąć. Po zapisaniu Jak widać, konto rozchodu, konto przychodu. No, teraz to ja oczywiście pomieszałem, no ale to właśnie taki jest wpływ tego, tego błędu w bazie danych na, na funkcjonowanie. Konto rozchodu i na odwrót konto przychodu. Przychodu. I jak widać, mamy to ustawione. Oczywiście przypominam też o tym, że możemy ustawiać konta seryjnie, konta przeciwstawne, czyli możemy sobie zaznaczyć kontrahentów, w dolnej części wybrać zmień konto przychodu i rozchodu. No i teraz zobaczymy, czy nam tutaj system ustawi to prawidłowo. Załóżmy, że ustawiamy konto przychodu jako dwieście jeden dwa jeden, piorun. Super, tutaj to działa prawidłowo, więc błąd w nazewnictwie tabel w bazie danych nie ma znaczenia na pozostałą funkcjonalność programu, oprócz tego, że wiecznie wdrożeniowcom miesza szyki. Także myślę, że po oglądnięciu tego filmu sobie poradzicie z tym zagadnieniem. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą uwagę i życzę udanego weekendu.